Zapraszam do wspólnej modlitwy i rozważania Słowa Bożego. Przyjdź, Duchu Święty, do naszego rozumu, do naszego serca. Stwórz połączenie między jednym a drugim. Spraw, aby słowo, które wpadnie do naszego umysłu, do naszych serc, znalazło tam podatny grunt. Maryjo, Pani Adwentu, przeprowadzaj nas przez ścieżki Boże, abyśmy nie utracili nic z tego, co Pan Bóg nam daje. Amen. Wtedy zapytali go uczniowie: czemu więc uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i wszystko naprawi. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, lecz nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy ma od nich cierpieć. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Uczniowie przychodzą z pytaniem do Jezusa. Kiedy ja kogoś pytam, to szukam odpowiedniej osoby w danej dziedzinie. Szukam autorytetu. I my też dzisiaj, jeżeli potrzebujemy znaleźć odpowiedzi na różne pytania, czy znaleźć jakiegoś specjalistę, kierujemy swoje kroki w odpowiednie miejsca. Jeżeli mamy problem z sercem, idziemy do kardiologa, ze skórą, do dermatologa, coś nam się popsuje. W hydraulice szukamy odpowiedniego specjalisty. Kiedy samochód wymaga naprawy, jedziemy do mechanika. Mamy swoje autorytety w dziedzinie sportu, urody, kultury, gotowania. We wszystkich dziedzinach możemy znaleźć odpowiednich specjalistów. A jak to jest w przypadku Słowa Bożego, w przypadku naszej wiary? Gdzie są moje autorytety w świecie, w którym jest tak duży szum medialny, tak wiele osób wypowiada się na wszelkie tematy, także związane z dziedziną wiary, nauczania Kościoła? Gdzie szukam tych źródeł, które są czyste, które pomogą mi naprawdę dojść do poznania, nie zagubić tego, co istotne? Pan Bóg zachęca nas do tego, żebyśmy szukali. Takim podstawowym źródłem jest Słowo Boże, są sakramenty, jest nauczanie Kościoła. Mamy też dużo osób, które w sposób mądry, zgodny z nauczaniem Kościoła wypowiadają się na tematy wiary i warto takich osób, takich źródeł szukać, abyśmy rozpoznawali to, co się dzieje wokół nas.
Jezus mówi, że Eliasz już przyszedł, ale go nie rozpoznali, więc może się tak okazać, że Pan Bóg będzie przysyłał do nas różne osoby, czy różne wydarzenia będą mówić o Nim, a my tego nie rozpoznamy. Jan Chrzciciel został ścięty, ale Pan Bóg posłał kolejną osobę, posłał swojego Syna, posłał Jezusa Chrystusa, który też nie został rozpoznany. Jest więc ryzyko, że jeżeli nie będziemy czujni, to nie rozpoznamy czasu przyjścia Pana Boga w naszym życiu, w tych sytuacjach, które się dzieją. Można też zadać pytanie, czy są jeszcze jakieś takie postaci w naszym życiu, które w jakiś szczególny sposób Pan Bóg posyła, stawia na naszej drodze. Teraz mamy czas Adwentu, więc taką naszą przewodniczką adwentową jest Maryja. Jak popatrzymy, to ostatnie dziesięciolecia są też takim szczególnym czasem, kiedy jest bardzo wiele objawień maryjnych. Więc Maryja jest taką szczególną postacią na ten czas. Dzisiaj mamy też dwunastego grudnia, to jest wspomnienie Matki Bożej z Guadalupe, więc jest ona nam dana po to, żeby przeprowadzać nas przez te drogi Boże. Oprócz Słowa Bożego, oprócz nauczania Kościoła. Też jakimś takim bardzo wyraźnym i szczególnym znakiem jest to, że papież Franciszek ogłosił teraz rok świętego Józefa, więc niech on nas też doprowadza do Pana Boga. Prosimy Cię, Panie, dawaj nam światła oczy serca, abyśmy rozpoznawali Twoje słowo, Twoje działanie w naszym życiu i bądź naszym autorytetem w dziedzinie wiary, naszym największym autorytetem. Amen.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.